Siema, witajcie z tej strony PolskiJULO, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w grę Stumble Guys. Jak wiemy, Stumble Guys to taka, można powiedzieć, no tutaj nie reklamuję, ale jest to taka troszeczkę podróbka Fall Guys od Epic Games. Ale też ba- bardzo fajna, bo w rzeczywistości jest głównie na smartfonach. Dobra, akurat pierwszy raz otwieram dzisiaj. W dzisiejszym dniu koło szczęścia. Zobaczymy, co trafimy. Fajnie, mam klejnoty. Dobra, zobaczymy, co trafimy. No właśnie, zobaczymy. Nie wiem właśnie, czy w ogóle to kupywać. Chociaż nie, dobra, to może na razie nie. A, i nie zapominajcie też o subskrypcji mojego kanału i daniu łapki w górę pod tym filmem. I napiszcie może jakieś pomysły pod tym filmem, bo nie wiem, nie mam pomysłów na odcinki, więc widzowie by mi pomogli, to by było fajnie. Dobra. O Jezu się... Boże! Jezu! Nie! A! A! Dobrze.
No i jestem, widzowie, pierwszą rundę. Udało się, chociaż były emocje, że myślałem, bo ostatnio jak, jak pierwszy raz grałem w tą mapę, to no niestety nie udało mi się jej w ogóle wygrać. Nawet nie, nie udało mi się nawet przejść w ogóle, więc to ciekawe. No i dobra, akurat runda troszeczkę długo trwała, więc musiałem zastopować. No i na razie jestem w pierwszej rundzie. Teraz drugą. Z tego co mi się wydaje, to będzie to... A nie, teraz będzie Block Dash. Dobra. Jedna z takich bardzo nawet ciekawych gierek. Dobra. Na razie jest łatwo. Trzeba uważać czasami, żeby tu nie spaść. Na razie... Dobra. No właśnie, tak zrobiłem, żeby nie dotykać. Jest sześciu. Jest, przyszedłem, dobrze. Ostatnia runda. To teraz zobaczymy, czy... A, i znowu... A, tym razem inna mapa. A nie. Chyba ta sama, tak? Tak, ta sama. To co na początku. A tutaj to widzę, pewnie nie wygram pewnie tego, bo to wiadomo. Jeżeli nie spadnę przynajmniej raz, no to wtedy mam szanse duże. O!
Aj! No właśnie. Trochę słabo. O kurde. A! Słabo, słabo widzowie. I znowu słabo. No i znowu, no widzowie, no nie wygram tego na pewno, bo to już... No dobra. Nie wygrałem, ale... To brawo, dlatego co mnie właśnie...